Siema. Dawno nic nie nagrywałem. Trochę tak życie się potoczyło, że mało mam czasu na różne rzeczy. Więc jakby takie grubsze podsumowanie, co się stało w ciągu tak naprawdę chyba roku z samochodem. Za wiele się nie stało, bo nie miałem za dużo na to czasu. Ale udało się w tym roku być na Flatout Festiwalu. I udało się być raz ostatnio na torze Łódź na razie. Poprzednim razem jak byliśmy na torze Łódź, udało się określić dwa podstawowe problemy. Auto płuży przodem i zdejmuje opony po prostu. Plus odpływające paliwo na zakrętach. Pierwszy z problemów już wyeliminowaliśmy ostatnio właśnie teraz. Mianowicie całkowicie nowy układ paliwowy. Dwie pompy chińskie zero czterdzieści cztery, chiński zbiornik, chiński swirl. Na razie podłączony na krótko na przekaźniku tylko sterowanym. Docelowo przekaźnik z przodu będzie razem ze skrzynką bezpieczników. No ale chcieliśmy też pojeździć w weekend. Jest jeden problem, który jeszcze trzeba rozwiązać. Jeden wyciek, który ciągle się pojawia przy tankowaniu. Eee, pomalutku, pomalutku przy tankowaniu tutaj się poci w koło wlewu. Po prostu inną uszczelkę dotnę na silikon to złożę, nie wiem, trudno mi to powiedzieć. Do tego jeszcze mm, tu jest przykręcony na opaskę, na A N sześć założona A N osiem, bo nie mieliśmy po prostu końcówki. No. Końcówkę A N osiem zamówiliśmy już. Wlew paliwa, wlew paliwa wyleciał tutaj. To jest ciekawe. Wlew znajduje się tu. To będzie zabudowane, bo cała gruć będzie zabudowana. Przy okazji zrobiliśmy porządek w środku, malowanie. Zgodnie z tym, co Radio mówił, to tak trochę zgapiliśmy z, z niego pomysł i poszedł antracyt w macie. Przewody paliwowe ułożone, elektryczne ułożone, tutaj grodzióweczka. Na razie ta blacha jest przykręcona po prostu. Docelowo będzie przykręcona na uszczelniaczu Sika Elastomer siedemset dziesięć, czyli takiej żywej gumie. Tutaj wpadną takie płatki z aluminiowej blachy wklejone na polimer, uszczelnione, więc gruć będzie całkiem szczelna. Tutaj jeszcze trzeba zrobić moda. Mianowicie nie może być odpowietrzenie zbiornika od spodu, tylko od góry tej rury. No to jeszcze będę przerabiał. Też ta rurka pójdzie do malowania, no bo jest obskurna i, i takie tam. A tutaj wleciały mastyki, yy, takie minimalistyczne dosyć, ale zapewniające To, że po prostu nie będzie się syf wszędzie zbierał, jakaś wilgoć nie będzie wciekała, no bo nie ma tapicerek, tak? Tu też płatek taki z mastyką przymocowany, przyspawany, wzmocnienie. Wszystkie otwory pozaklejałem taśmą trzemowską, stalową, stalową, <laughs> aluminiową, co ja w ogóle mówię. Belka pod fotele też odmalowana, śruby dziesięć dziewięć oczywiście. Fotele upierdolone jeszcze bardziej niż były. Wnętrze także odmalowane. Tak wygląda infrastruktura pod deską. Jakoś to jeździ. Co dalej? Jeżeli chodzi o zawieszenie, to też się zmieniło. Mianowicie wleciały zupełnie customowe wahacze. Nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale teraz koło się kładzie. Jest kaster według moich obliczeń około dziewięciu stopni. Ale to dopiero się jakoś w tym tygodniu dowiem, ile dokładnie. Koło się kładzie. To koło także się kładzie. Efekt, efekt jest taki, że na flatoucie zrobiliśmy drugie miejsce w klasie. Klasa była średnio uczciwa, no bo numer jeden, bo to klasa Classic, tak? Czyli numer jeden, no to na podium Toyota Celica S T sto sześćdziesiąt pięć. Pozdrawiam właściciela, fajny gość, ogarnięty, ogarnia jeżdżenie, ogarnia modyfikacje. No ale tam było dwa litry turbo, jakieś dwieście koni z plusem i napęd na cztery koła. A na trzecim miejscu Porsche dziewięćset czterdzieści cztery. Nie wiem, co było w Porsche. Nie wiem, czy je w ogóle nawet widziałem na tym festiwalu. Mogłem przegapić. Pod machą, tak? Rura ma niezaślepiony króciec, ale to jest króciec znaleziony w śmietniku, ponieważ nie mieliśmy nic. Rurę mam, ale w Łodzi, a jesteśmy pod Strykowem. I nie chciało mi się po to specjalnie zasuwać. Chodziło o to, żeby pojeździć sobie wczoraj i obadać. Listwa paliwowa aluminiowa, wspawane króćce, poprowadzone na przewodach A N sześć, filterek, grodziówki, reduktor ciśnienia paliwa i listwo. Mm. Padły też wtryski od A G U jeden osiem Turbo, ponieważ jakieś turbo w przyszłości będzie. Chyba byłoby tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, mam nadzieję, niedługo.